Jesteśmy na moment przed wielką galą Lwic Biznesu. Z nami jest projektantka mody. Powiedz proszę, jaką kolekcję dzisiaj pokażesz?
Witam serdecznie, Beata Frankowska. Tworzę markę o nazwie Follow Me i jest to typowo marka skierowana dla kobiet biznesu. Wyroby są właśnie tworzone z bardzo wygodnych, takich naturalnych tkanin. A przy tym kilka stylizacji będzie na wieczór, stricte właśnie na taką okazję, jak jest dzisiaj, czyli wieczorowe sukienki, kreacje. No myślę, że będzie na czym oko zawiesić, będzie jakieś zainteresowanie. <laughs>
Ty wspierasz projektantkę w...
Ja tak naprawdę jestem trenerem wizerunku i współpracujemy razem. Działam pod marką T POINT Studio, przyjechałyśmy z Łodzi. To jest miejsce, przestrzeń dla kobiet, gdzie realizujemy marzenia kobiet, spełniamy. Chcemy, żeby każda kobieta wyglądała wyjątkowo, bez względu na wiek, bez względu na rozmiar ciała, na doświadczenia, przeżycia życiowe. W związku z czym stąd nasza ścisła współpraca tutaj z Beatą, dlatego że powstają u nas modele, można powiedzieć, personalizowane, tak, specjalnie dla danej kobiety. Dodatkowo jako trener wizerunku organizuję treningi modowe z udziałem kobiet dnia codziennego i wtedy właśnie możemy tak naprawdę pokazać, jakie kobiety są na co dzień, jakie możemy spotkać na ulicach naszego miasta i przede wszystkim wspieramy je w tym, żeby one pokochały siebie, zaakceptowały upływający czas i były zawsze piękne i były kobietami.
Potencjał się w nich skrywa, bo to jest czasami po prostu kobiety zamykają się w swoich wnętrzach a emanują, jak właśnie przychodzą do takiej wspaniałej trenerki i wspólnie wybieramy kreacje, stylizujemy. One po prostu naprawdę patrząc w lustro nie wierzą, że to są one.
Czy dzisiejsza kolekcja jest typowo skierowana do lwic biznesu, czy jest raczej pomieszana do kobiet lwic i mniejszych lwic?
Myślę, że tak, że każda znajdzie tutaj coś dla siebie i tych bardziej z pazurem, i tych przyostrzonymi pazurkami. <laughs> Myślę, że tak.
A jak się tworzy dla dzisiejszych kobiet? Bo dzisiejsze kobiety są zdecydowanie bardziej wymagające. I czy to jest większa trudność?
No na pewno tak, to w tej chwili to bez obserwacji stylu życia kobiety, jej osobowości nie da się nic stworzyć. Trzeba słuchać kobiet i to, czego one oczekują, z jakimi się sprawami, swoimi kompleksami. Na pewno to pomaga. Przede wszystkim uważnie słuchać naszych klientek.
Tak.
A tobie jak się współpracuje?
Tak, już chciałam oczywiście wtrącić swoje trzy grosze, dlatego że jako trener wizerunku pracuję trochę w oparciu o coaching, czyli ja tą kobietę próbuję poznać, zadaję dużo pytań, również pytań takich, czym się zajmuje, z jakimi problemami się do tej pory spotkała, gdzie odniosła sukces, gdzie porażki. Uczę przede wszystkim, żeby patrzyła w lustro i dostrzegała w pierwszej kolejności swoje pozytywy, to co jest w niej dobre i piękne, bo my jako Polki jesteśmy bardzo krytyczne wobec siebie i nie jesteśmy odporne również na krytykę i w tym właśnie w T POINT Studio próbujemy nauczyć tego: kochaj siebie, akceptuj, spójrz w lustro, powiedz codziennie rano, jesteś wspaniałą kobietą, a my dalej będziemy próbowały tak dobrać stylizację, żebyś się czuła ubrana, ale nie przebrana i żebyś wyrażała siebie, swoją głębię, swoje serce wizerunkiem, czyli niekoniecznie biegła za trendami. Stąd słuchamy, obserwujemy, doradzamy, nie oceniamy i wtedy powstają bardzo ciekawe, myślę, projekty i bardzo, bardzo różne, bo i też suknie wieczorowe, suknie ślubne i dla również kobiet biznes.
No jak chociażby ten strój, który mam w tej chwili na sobie.
Dokładnie tak, <laughs> wpisujesz się idealnie.
I nie szyty na miarę, tylko tak naprawdę zdjęty z wieszaka.
To prawda, no, jeżeli chodzi o konstrukcję, też przykładamy do tego dużą wagę, no bo w tej chwili naprawdę no, trzeba przyciągnąć jakością. Wzornictwo wzornictwem, ale jakość wykonania, jakość tkaniny jest też bardzo ważna, nawet nie wiem, czy nie najważniejsza.
Czekamy wobec tego na ten fantastyczny pokaz. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję ślicznie.